A z nami bramkarz drużyny Płomienia Oleszno, Oliwier Rylski. Oliwier dzisiaj na zero z tyłu, ale z drugiej strony napastnicy oraz zawodnicy z pola no rozstrzelali się. Jak z twojej perspektywy wyglądał ten mecz?
Na pewno bardzo się cieszę, no bo to jest kontrast do tego meczu, który zagraliśmy w Słupi, gdzie naprawdę było ciężko, no i skończyło się tak, jak się skończyło. No a dzisiaj powiedzieliśmy sobie przed meczem, że to musi być od nas dobry mecz, zagrany, że tak to ujmę, tak jak trzeba. No i na boisku udało się nam pokazać swoją piłkę, no i myślę, że <laughs> wynik wysoki pokazuje, że naprawdę to był dobry mecz w naszym wykonaniu.
No myślę, że również twój występ można zaliczyć jak najbardziej do udanych. Sprawdził twoją czujność napastnik drużyny Wiktorii w osiemdziesiątej bodajże piątej minucie. Widać, że jesteś skoncentrowany od pierwszej do ostatniej minuty.
No tak, no czy ta sytuacja, czy też na przykład strzał z połowy dosyć niespodziewany, ale no tak, udało się zachować czujność, no i jest czyste konto, na pewno mnie to cieszy, no bo dla bramkarza to najważniejsze, jeżeli chodzi o indywidualności.
Myśl, myślisz, że taki wynik jeszcze bardziej podbuduje morale zawodników?
Tak, no li-, liczymy na to, no bo naprawdę ważne było, żeby każdy u nas odblokował się, strzelił tę bramkę, wspomógł swój mental. No i mamy nadzieję, że następne mecze będą tylko do przodu i oby się udało.
I tego wam życzymy, życzymy tyle. Oliwier Rylski, bramkarz drużyny Płomienia. Gratulacje jeszcze raz.
Dziękuję bardzo.